Siemanko, tu Marina Games i to jest mój kolejny odcinek w Zagrajmy z Movie Planet, ale drugi z moim VIP-em. Oczywiście dzisiaj otworzymy prezenty, prawdopodobnie coś zrobimy w moim klubie, przebierzemy się i tyle. Zabierzmy się do otwierania prezentów, tylko po prostu to jest odcinek otwierania prezentów. Pozdrawiam lata WP009 i dziękuję za prezent. Pozdrawiam Martis 2004. Dziękuję. Pozdrawiam Martis 2004 i dziękuję za prezent. Dziękuję. Pozdrawiam Martis 2004 i dziękuję za prezent. Dziękuję. Pozdrawiam pani Ula 123 i dziękuję za prezent. Tak, dziękuję. Pozdrawiam Nelusię i dziękuję za prezent. Dziękuję. Listy nie mam. Otrzymałem mam. Do wymiany nic nie mam. Okej. To teraz się przebierę. Zaraz do Was wrócę i dziękuję bardzo, że pomogliście mi dobić do 22 levela. Dziękuję bardzo. Oczywiście, jak widzicie, przebrałam się teraz. Musimy... Kolor. A zapraszajcie mnie do filmów, ponieważ mam bardzo dużo animacji.
Kurde, nie wiem którą. Może auto. Okej, auto. Dobra. Pozdrawiam Wylot T505, pozdrawiam Kochana 11. Dobra, więc zaraz do Was wrócę i spotkamy się w klubie. A więc wstawiłam nowe ten to gest i w ogóle wszystkie nowe. Oczywiście lawkujcie mi wszystko, co jest teraz z tym tematem, bo no wiecie, no. Zdjęcie może jakieś wstawimy. To wrócę zaraz do moje. To zaraz do Was wrócę. Okej. Mamy ją. Dobra, teraz idę do artbooka. Zaraz do Was wrócę. Dobra, zrobię to. Tak na szybko. Dobra. Okej, no, zlagował mi się po prostu komputer. No dobra, to jest na tyle w tym odcinku. Jeszcze tylko na pożegnanie dam pozdro, no i cześć. Będę losowała osobę. Dobra, od tego. Od 12, od 1 do 2, 6.
Dobra, to do następnego odcinka. Cześć!